Witajcie w bajkowym świecie, w którym lokomotywom niepotrzebne są tory. W krainie, której nie znajdziecie na żadnej mapie, gdzie złe smoki porywają dzieci, a dziesięcioletnie księżniczki są tak odważne jak rycerze. Razem podróżujemy po świecie. Mój najlepszy kumpel Kuba Guzik, lokomotywa Emma i ja, maszynista Lucek. Trzymajcie się mocno, bo nasza lokomotywa pełną parą wjeżdża prosto w świat przygód Kuby Guzika.
Kuba Guzik! Guzik wolny jest jak ptak. Ha, ha, ha! Pan Guzik!
Pan Guzik.
Ahoj! W czas burzy chwyta w żagle wiatr. O, o, na luzie! Pan Guzik!
Nieduży.
Pan Guzik! Szturm do kwadratu!
Bój się piratów!
Oj, bo będzie źle! Księżniczko zaraz!
Smoki się czają!
Lecz odnajdę cię! Pan Guzik! <laughs>
Hej, Kuba!
Kuba Guzik! Guzik tyle przygód ma! <laughs> O, pan Guzik! Nieduży! Kuba Guzik! Guzik radę sobie da! <laughs> O, na luzie! Pan Guzik!
Pan Guzik.
Pan Guzik!
Przygody Kuby Guzika.
Pan Guzik! <laughs>
Paczka z niespodzianką.
Doktorze Stetoskop! Doktorze Stetoskop!
Już idę, idę. Co za marudna smoczyca.
Doktorze Stetoskop, to są prawdziwe tortury. Łamie mnie w kościach dzień i noc. Dręczy mnie okropny ból. Zbadaj mnie natychmiast.
Wszystko jest w porządku. Cerę masz znakomitą, żółto-zieloną. Oczy są szkliste, jak zwykle. <clears throat> A twój jedyny ząb jest całkiem zdrowy. Jeśli mogę coś powiedzieć...
Proszę, oszczędź mi tych pochlebstw. Po prostu postaw diagnozę.
Obawiam się, że nie mogę nic poradzić na te dolegliwości. Chyba musisz się pogodzić z tym, że jesteś dość stara.
Co? To bzdura!
No cóż, wszyscy się starzeją, pani miażdżący ząb. Na przykład ja dożyłem już podeszłego wieku, dziesięciu tysięcy lat i...
Ale ja nie jestem jeszcze tak stara jak ty, doktorze. Jesteś moim prywatnym lekarzem, więc daj mi jakieś lekarstwo, albo twój ogon już nigdy więcej nie postanie w Smutkolandii.
Ślina ropuchy nie. Pod żmii nie, nie. Na smoczy ogon. W moich księgach nie ma wskazówek, jak można wyleczyć starość. A! A, ostatnia nadzieja w magicznej księdze dziadka. Eureka! Znalazłem rozwiązanie. Pani Miażdżący Ząb, jest świetna kuracja. W tej księdze magicznych porad przeznaczonych dla ludzi jest napisane, proszę słuchać uważnie. Ten, kto się śmieje, nigdy się nie starzeje.
Ten, kto się śmieje? A co to w ogóle znaczy śmiać się?
Śmiać się, moja droga pani, to znaczy wydawać dziwny, zduszony dźwięk. Ludzie śmieją się, kiedy są szczęśliwi.
Doskonale. No to naucz mnie śmiać się, doktorze Stetoskop, ale już!
No ale kłopot w tym, że ja też nie umiem się śmiać, jestem smokiem.
Ja! Co? Więc idź i poszukaj w mojej krainie kogoś, kto potrafi wydać z siebie ten dźwięk.
Żaden smok nie wie, jak się to robi. A poza tym wszystkim, co już ci powiedziałem, śmiech jest darem, który mają tylko ludzie. Rzekłbym nawet, że to dotyczy przede wszystkim ludzkich dzieci.
No, kogo? Wiem już, co trzeba zrobić. Musimy porwać jakieś ludzkie dzieci i kazać im, żeby nauczyły mnie śmiechu.
Co za wspaniały pomysł, wręcz genialny. Ale gdzie masz zamiar znaleźć ludzkie dzieci?
Znajdę je tam, gdzie zwykle żyją, doktorze, w krainie ludzi. To zadanie dla moich szpiegów.
Hej, Akrapuk! Wstawaj! Szefowa nas woła! Jesteśmy do usług pani.
Wyślę was z ważną misją, moi słudzy. Pofruniecie nad ocean i poszukacie okrętu z wielką trzynastką wymalowaną na żaglu. To okręt dzikiej trzynastki. Okrutnej bandy piratów, którzy strzelają do wszystkiego, co unosi się na wodzie albo w powietrzu. Powiecie im, że...
Ahoj, ahoj, budzimy wszędzie strach, piratów z rana brać, rabunek to nasz fach.
Hej, popatrzcie na niebo!
Do dział! Atak! Cel pal! A, a, może lepiej się wycofać.
Co to za ptactwo? Wygląda dość dziwnie.
Czy jest jadalne?
Nie, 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 nie! Oszczędźcie nas! Przybywamy tu z ważną wiadomością! Tak, od pani miażdżący ząb naszej szefowej.
Hej, kamraci! Pani miażdżący ząb każe nam pojmać jakieś dzieci i dostarczyć je do Smutkolandii. Obiecuje nam za to po dwie skrzynie złota i kosztowności dla każdego. <laughs> Powiedzcie jaszczurzej damie, żeby szykowała klatki. Dzika trzynastka zajmie się resztą. Jestem z was dumny, kamraci! <laughs> Haha! Szybko schwytaliśmy te dzieciaki i dostarczyliśmy tak, jak było wcześniej umówione.
Ojej, kapitanie, chyba o jednym zapomnieliśmy.
Hmm, jesteśmy już daleko. Nie warto wracać aż do żelaznych klifów.
Możemy po prostu zapakować go i wysłać w paczce pocztowej.
Jak zwykle to samo, znowu nieczytelne adresy. O, chwileczkę, kraina smutku, a tu kraina następnego dnia. O rety, żeby się tylko nie pomylić.
Cześć, Horacy. Masz dla nas jakieś przesyłki?
Oczywiście, że mam.
O, o, o.
Zobaczymy, co za ciekawy okaz ci okropni piraci schwytali tym razem. Bardzo ciekawe. Co to jest? Przepis na polewę do lodów truskawkowych? Dzika trzynastka jest bandą niedouczków, zuchwalców i niegodnych zaufania pomyleńców. Lody truskawkowe! Gdzieś na ziemi musi być moja paczka! Paczka z dzieckiem, które umie się śmiać!
Naprzód, Emmo, daj z siebie wszystko, staruszko. Obiecaliśmy panu Smętnemu, że go podrzucimy, a tu już za dwadzieścia dwunasta.
Lucku, spóźniłeś się. W tak bardzo ważnym dniu przyjechałeś za późno.
Proszę się nie martwić, panie Smętny, dojedziemy na czas.
O, o.
Lucku, jak możesz? To taki ważny dzień, a ty nawet nie umyłeś twarzy.
A, aha, to sadza z Emmy, pani Pytalska, a nie zwykły brud.
Co on powiedział, panie sąsiedzie?
Mówi, że to czysty brud.
Och, czysty czy nie, brud musi być usunięty.
Droga pani, teraz nie pora na gruntowne mycie. Jesteśmy spóźnieni.
Och, rzeczywiście. Uważam, że w tak ważnym dniu wszystko powinno być tak, jak ustaliliśmy. Trzymałam to specjalnie dla pana.
O, dziękuję, pani Pytalska. Chodźmy już. Nasz monarcha nie powinien na nas czekać.
Król Archibald, niech żyje, niech żyje!
Jest nasz król. Niech żyje, niech żyje.
Witajcie, moi poddani. Najpierw ja, ja, król Archibald za piętnaście dwunasty, pragnę podziękować wszystkim obywatelom krainy następnego dnia za pamięć o mnie i o naszym święcie. Naszemu królestwu wiedzie się całkiem dobrze. Dobrobyt wzrasta, odkąd pan Smętny powiększył swoje dochody o dwadzieścia procent. W rezultacie gospodarka rozwija się pomyślnie, a pani Pytalska odnotowała dwudziestoprocentowy wzrost sprzedaży. Nasze udogodnienia w transporcie są źródłem wielkiego zadowolenia dzięki Luckowi i jego lokomotywie Emmie.
Brawo, brawo, brawo.
Nasza wyspa weszła w wiek postępu technicznego. Świadczy o tym choćby najwyższej jakości królewski telefon.
O, tak, o, tak.
O, płynie do nas łódź pocztowa. <laughs> Witaj, listonoszu, jakie dobre nowiny nam przynosisz.
Wasza wysokość, oto paczka.
Och, to na pewno dla mnie. Zamówiłam składniki i przepis na przepyszną polewę do lodów truskawkowych.
A?
E, nie, to jest dla pani miażdżący... E, chwileczkę, to dla pani miażdżący ząb.
Pani miażdżący ząb? Ale na naszej wyspie nikt taki nie mieszka.
To musi być pomyłka.
E, nie sądzę. Pocztowy regulamin surowo zabrania wszelkich pomyłek. To kraina następnego dnia?
Tak, to tutaj.
No to musi tu być pani miażdżący ząb.
W porządku, spróbujemy ją znaleźć.
Cześć, koniec pracy na dzisiaj. Do widzenia!
Pani miażdżący ząb!
Pani miażdżący ząb!
Coś, coś żywego jest w tej paczce. W środku może być coś niebezpiecznego.
O, daj spokój. Proszę mi ją pokazać.
Ostrożnie, ludzku.
Słuchajcie, to je, jest, jest, to...
Dziecko!
Zatem musimy czym prędzej znaleźć panią Miażdżący Ząb albo odesłać paczkę do nadawcy.
Ale jak? Nadawca nie podał adresu. Jest tylko duża trzynastka na boku paczki.
Och, biedne maleństwo. Nie wiemy nawet, gdzie są jego rodzice. Jakie to milutkie dziecko. Wasza wysokość, powinniśmy zaopiekować się tym malcem. Ja mogłabym zajmować się nim, szyć mu ubranka i obdarzyć go wielką miłością.
Bardzo dobrze. Ja, król Archibald za piętnaście dwunasty, prawem królewskiego dekretu oświadczam, że zaopiekujemy się tym, no jak mu tam, no, no musimy mu dać jakieś imię.
Kuba!
A?
Tak, Kuba. Kuba z krainy następnego dnia.
Ojej!
To najlepsza zjeżdżalnia na całym świecie.
Juhu!
<laughs> Podobało się?
Och, mówiłam wam, że nie lubię takich zabaw. Są niebezpieczne.
Ale mamo!
I znowu podarłeś spodnie. W tym samym miejscu, co zawsze.
O!
Cały czas ceruję i ceruję. Uważam, że trzeba z tym skończyć.
O!
Proszę, Kubusiu, za każdym razem drzesz spodenki w tym samym miejscu. Dlatego naszyłam tu guzik. Podoba ci się? Nie będę ich już musiała cerować nigdy więcej.
Och, jak sprytnie! Dziękuję, mamo Pytalska.
Wobec tego od dzisiaj będę do ciebie mówił... Kuba Guzik.
Kuba Guzik? Zgoda, ludzku, czemu nie?
Dzień dobry, pani Pytalska.
Chodźmy.
Cześć!
Wszystkiego najlepszego, Kubo!
Wszystkiego najlepszego, Kubo! Świetnie, wszystkie dziesięć świeczek za jednym razem.
Wasza wysokość, jak miło, że o mnie pamiętałeś.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. A teraz posłuchajcie. Mam zamiar ogłosić oficjalną deklarację. Ja, król Archibald za piętnaście dwunasty, niniejszym oświadczam, że Kuba Guzik, który właśnie skończył dziesięć lat, nie jest już od dziś ćwierć poddanym, ale pół poddanym królestwa następnego dnia.
Brawo, Kuba!
Brawo, Kuba!
Wasza wysokość, któregoś dnia będę prawowitym poddanym i będę miał tu swój dom.
Brawo!
E, pewnie. Oczywiście, Kubo, oczywiście. E, wybaczcie mi, ale muszę już wracać. Dzięki za gościnę, pani Pytalska.
Król nas opuszcza?
Tak, tak. Mam płaczliwie, to znaczy rozpaczliwie ważne sprawy. Lucku i panie Smętny, czy moglibyście złożyć mi wizytę dziś wieczorem na zamku? Niestety Kuba ma rację. Już wkrótce będzie pełnoprawnym poddanym i będzie chciał zbudować dom.
To prawda, wasza wysokość, ale o co chodzi?
Kłopot w tym, że nie ma gdzie wybudować nowego domu. Nasza wyspa jest zbyt mała. Ledwie się na niej mieszczą dwie góry, zamek z dziedzińcem, domy pana Smętnego i pani Pytalskiej, stacja ludzka i Emmy i linia kolejowa.
Chwileczkę. A gdybyśmy tak przenieśli moją stację na zamkowy dziedziniec? E, nie, budynek jest za duży.
To przenieśmy mój dom tam, gdzie pani Pytalska ma sklepik.
Nie, nie, tysiąc razy nie. Nasza wyspa jest po prostu za mała i tak wkrótce będziemy cierpieć z powodu przeludnienia. Jest tylko jedno rozwiązanie. Trzeba rozebrać szyny kolejowe.
A co z Emmą?
Niestety właściwie poważny kłopot jest tylko z Emmą. Nie będzie się już do niczego nadawać. Nie mamy innego wyboru. Musisz się jej pozbyć. Bardzo mi przykro, Lucku.
Biedna Emma. Ale skoro to dla dobra Kuby, zgadzam się z twoją decyzją, wasza wysokość.
Nie, nigdy cię nie zostawię, Emmo. Po prostu opuszczę naszą wyspę razem z tobą.
Nie, nie odjeżdżaj.
Kuba? Słyszałeś, o czym mówiliśmy, tak? Posłuchaj, chłopcze, to naprawdę najlepsze rozwiązanie. My z Emmą odejdziemy, a ty będziesz miał własny dom.
Ale stracę przyjaciela, najlepszego druha. Nie ma mowy. Pozwól mi pójść z tobą. Chcę, żebyśmy nadal byli razem. Poza tym zawsze marzyłem, by zwiedzić szeroki świat.
Nie jesteś trochę za młody?
Dotąd nigdy nie mówiłeś, że jestem za młody. Nie jestem już dzieckiem. Będę ci pomagał. Zawsze mogłeś na mnie liczyć.
No, ale twoja mama chyba nie będzie z tego zadowolona.
Tak, to prawda, ale będziemy ją odwiedzać. Właściwie jestem pewien, że zgodzi się na mój wyjazd.
W porządku. Jeśli mama się zgodzi, to wezmę cię ze sobą.
Hurra!
Spotkamy się tu o północy. Wyruszymy w drogę, kiedy zajdzie księżyc. Porozmawiaj z mamą, a jeśli się zgodzi, spakuj rzeczy, które przydadzą ci się w podróży. Kubo Guziku, jesteś najlepszym kumplem, jakiego miałem.
Jutro chyba wybierzemy się nad morze i może wreszcie nauczę cię pływać.
O, mamo...
Słucham, kochanie, czy chcesz mi coś powiedzieć?
Tak, dziś wieczorem ja...
No co? Powiedz, mój drogi, nie będę się na ciebie gniewać.
Dziś wieczorem... Proszę, poczytaj mi bajki.
Oczywiście, z chęcią, Kubusiu, możesz mnie prosić o co tylko chcesz. A potem rycerz na białym koniu poślubił piękną i mądrą złotowłosą królewnę. To koniec. Dobranoc, chłopcze. Do zobaczenia rano.
Och.
Wielkie nieba, nie ściskaj mnie aż tak mocno na dobranoc.
Dobranoc, mamo Pytalska. Bardzo cię kocham.
Ja też cię kocham, Kubusiu. Spróbuj teraz zasnąć, synku. Pa! <laughs>
Nie udało mi się jej uprzedzić, ale muszę odejść, choć serce mi pęka. Nie, muszę czuwać do dwunastej. Ojej, już prawie północ. Lucek może odjechać beze mnie. Hmm. O!
Już północ. Wygląda na to, że Kuba nie przyjdzie.
O, mm.
Lucek!
To się właśnie nazywa przybyć w samą porę. Bałem się, że zmieniłeś zdanie.
Ach, nigdy w życiu.
Co powiedziała mama?
A powiedziała, że mnie kocha.
Tak, na pewno będzie bardzo tęsknić za tobą, ale teraz wyruszamy na spotkanie z przygodą.
Pora wstawać, Kubo. Śniadanie na stole. Kubusiu.
Kuba zawiadamia cię, pani Pytalska, że popłynął z Luckiem i że nie powinnaś płakać.
Mój malutki Kubuś. Mam nadzieję, że wróci cały i zdrowy.
Wersja polska na zlecenie T V N Master Film. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Lenarczyk. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Lucyna Malec, Sławomir Pacek, Teresa Lipowska, Mirosława Krajewska, Stanisław Brudny, Mieczysław Gajda, Artur Kaczmarski, January Brunow, Jacek Bursztynowicz, Jarosław Domin, Leopold Matuszczak i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak.